Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej poświęconej siódmej już edycji biegu Pro Touch Cracovia Interrun dwa tysiące czternaście.
Witam Państwa. Pakiety można jeszcze nabyć, zarejestrować się na stronie w w w kropka interrun kropka p l lub wykupić w naszym sklepie w Galerii Krakowskiej. Zarejestrowało się już ponad tysiąc sześćset uczestników i liczymy, że drugie tyle przynajmniej do nas dołączy. W pakiecie jest koszulka nasza Interrunu, numer startowy wraz z chipem oraz gadżety, czyli małe upominki dla biegaczy.
Chcemy promować rodzinne bieganie, dlatego pakiety dla, dla rodzin, grup zorganizowanych są dużo tańsze, natomiast pakiety dla szkół są bezpłatne. Jest to Interrun to bieg dla każdego, bieg dla małego, dla dużego. W ciągu tych sześciu już lat edycji Interrun um, mamy zarówno biegaczy początkujących, średnio zaawansowanych, jak i doświadczonych zawodników, którzy również biorą udział w naszym biegu. Dlatego Aniu, powiedz jeszcze, jakie konkurencje planujemy, jaka jest klasyfikacja w biegu głównym dla doświadczonych biegaczy.
W biegu głównym w kategoriach Open, zarówno na dziesięć, jak i na pięć kilometrów mamy nagrody rzeczowe i tak jak jest napisane, są to nagrody adekwatnie za pierwsze miejsce siedemset złotych, za drugie miejsce sześćset i za trzecie czterysta. To będą niespodzianki, na pewno bardzo wartościowe nagrody.
Jak będzie w tym roku? W tym roku planujemy, szacujemy, że łącznie na płycie rynku, na linii startu stawi się około pięć tysięcy, pięciu tysięcy uczestników, łącznie we wszystkich biegach dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Start dwudziestego drugiego czerwca <clears throat> dwa tysiące czternastego roku na płycie rynku głównego. Organizatorami jest miasto Kraków i firma Intersport Polska S A. W pierwszej kolejności pozwolę sobie poprosić o wypowiedź pana przewodniczącego, o, krótki, o krótką wypowiedź na temat biegu, ponieważ jest to już siódma edycja, zatem mamy o czym wypowiadać.
<laughs> Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. Bardzo fajny tutaj jest tytuł. Bieganie mnie rozpala. Ja myślę, że mnie kiedyś rozpaliło jednej z edycji, biegałem akurat w tym maratonie i powiem szczerze, że bardzo mi się to spodobało. Obecnie kontuzja nie pozwala mi dzisiaj uczestniczyć w tym biegu, chociaż chętnie bym wystartował.
Co nie znaczy, że może przejdę chociaż kawałek razem z wami. Natomiast cieszę się bardzo, że rozbiegaliśmy ten Kraków. Że oprócz tego, że mamy Krakowie maraton, że mamy teraz wspaniałą imprezę, jaką jest Interrun, więc ten Kraków poprzez sport pokazuje, że, że można w tym Krakowie wspaniale nie tylko zwiedzać kulturę, ale również poprzez biegi patrzeć na tą kulturę, na, to, na te zabytki i, i to jest bardzo fajne. Cieszę się, że przybywa coraz więcej uczestników. Ja myślę, że zakładacie, że będzie pięć, ja, ja liczę, że będzie więcej. Jak jeszcze dopisze nam pogoda, to, to dla miasta będzie niesamowita rzecz, jaką będzie taka tak wspaniała impreza. Dziękuję pani dyrektor, dziękuję panu prezesowi, dziękuję państwu za to, że wspieracie tą, tę, tą wspaniałą inicjatywę. I my jako radni miasta Krakowa uczestniczymy. Jest tam zawsze jeden przedstawiciel radny, który cały czas biega, to Adaś Migdał, który reprezentuje Radę Miasta Krakowa i nie, nie, nie ma imprezy, na której by nie biegał, więc myślę, że, że tym razem również będzie uczestniczył w tym biegu i, i zawsze sprawozdanie nam na sesji Rady Miasta mówi o każdym, o każdych biegach, więc i przypomina, nie zapominajcie o tym, że, że takie, taka impreza jak dwudziestego drugiego, my mamy akurat jedenastego sesję, na pewno nam przypomnie, żebyśmy biegali. Dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Pani Dyrektor za zaproszenie. Liczę na to, że, że będzie więcej, trzymam kciuki i, i, i oby pogoda nam dopisała. Dziękuję.
Dziękuję Pani Dyrektor. Proszę również o kilka słów.
Dziękuję bardzo. Również chciałam wszystkich serdecznie powitać i przede wszystkim skierować przynajmniej te pierwsze słowa do pana prezesa, z którym łączą nas nie tylko pierwsze człony nazwisk, jak państwo widzą, ale działamy od siedmiu lat wspólnie, wspólnie na rzecz zdrowego stylu życia, na rzecz biegania, na rzecz czegoś, co, co się wydarzyło, myślę, po raz pierwszy w Polsce siedem lat temu. Zaistnieliśmy jako Kraków w imprezie biegowej zupełnie innej niż wszędzie. Tu nie chodzi o bicie rekordów, tu nie chodzi o wynik czasowy, tu chodzi o wspólny, wspólny styl życia, wspólną zabawę, wspólne, wspólne kreowanie tego, co jest najważniejsze w zdrowym ciele, zdrowy duch, bez przesady, ale jednak cały czas systematycznie i ciągle. I tak staramy się wspólnie z panem prezesem od siedmiu lat ten projekt wdrażać. Jak państwo pamiętacie, bo, bo widzę tutaj twarze, które z nami są już od siedmiu lat, pierwszy raz na starcie stawiło się niecałe tysiąc osób. Po tych, prawda, kilku latach jest to już pięć tysięcy ludzi bez dodatkowych kosztów, prawda, promocyjnych, bez, że tak powiem, Zaangażowania środków finansowych miasta, bo jak Państwo wiecie, jest to impreza, którą na swoich barkach organizacyjno-finansowych dzierży tutaj, prawda, Intersport i prezes, który jest wielkim zwolennikiem właśnie zdrowego stylu życia, biegania, w ogóle wszelkiego rodzaju sportu, a przede wszystkim czegoś, co jest kierowane, to co chyba mnie najbardziej interesuje jako dyrektora Wydziału Sportu, to, to jest sport dzieci i młodzieży. Państwo wiedzą, że Kraków nie stawia na, na sport wyczynowy, na te drużyny, które są no po prostu same się finansują, mają świetnych sponsorów. Stawiamy na sport dzieci i młodzieży i ta impreza jest tego dowodem, że dobrze postawiliśmy parę lat temu. Chciałam podziękować tutaj przede wszystkim, bo się rozgadałam, miałam pierwsze słowa kierować do pana prezesa. Chciałam podziękować bardzo serdecznie prezesowi firmy, firmie, która nas tutaj, prawda, razem z nami realizuje ten projekt. Pokazać również Państwu, że to nie jest jednodniowa impreza, na której się bawimy i nic się nie dzieje, bo dzięki temu, że rozpoczęliśmy od tej imprezy, wdrażaliśmy, rozpoczęliśmy wdrażanie programów biegowych i tak mamy swoje ścieżki biegowe, które są realizowane również przy współudziale Intersportu i, i miasto i jest tutaj, prawda, z nami główny koordynator nasz, na, na naszych ścieżek biegowych, pan Dariusz, w drugim rzędzie, nie, panie, panie Dariuszu, nie spać, tylko się przedstawić, tak, który nas wspiera na tych ścieżkach biegowych i miasto żyje, tętni. Są inne programy również realizowane przy udziale Małopolskiego Związku Lekkiej Atletyki. Witamy tutaj prezesa Grzegorza Sobczyka, jak Państwo wiecie, czwartki lekkoatletyczne, program spotkania z lekką atletyką, młodzieżowe spotkania dzieci i młodzieży z lekką atletyką, program całoroczny, systematycznie realizowany, więc myślę, że dajemy dowód na to, że, że właśnie nie tylko jesteśmy rozbiegani okazjonalnie wtedy, kiedy są fajne nagrody, ale wtedy no, na, na co dzień właśnie to, co się dzieje w Krakowie, to jest wyśmienitym tego dowodem. Jeszcze raz, panie prezesie, serdecznie dziękuję i myślę, że ten projekt będzie się rozwijał, no i, i że pan będzie cały czas z nami, z miastem, z dziećmi, przede wszystkim z młodzieżą i, i, i będzie pan, że tak powiem, wspierał nas w każdym momencie w tym temacie. Dziękuję bardzo.
To dziękuję za ciepłe słowa, natomiast może już tak dużo krócej. Przy okazji tego dwudziestopięciolecia takie są teraz różne wywiady i opisy, co nas łączy Polaków, a co nas dzieli. Więc ja myślę, że tutaj jest to od siedmiu lat jedna z, z wielu rzeczy, ale mam nadzieję, że będzie dalej, która nas łączy. Można nas dzielić wiele poglądów, ale tak naprawdę w tym bieganiu spotyka się miasto, spotyka się firma komercyjna Intersport i wielu, wielu przyjaciół. I oby to trwało jak najdłużej, bo potrzeba nam wiele y, takich elementów, które będą łączyć Polaków w Krakowie i w całej Polsce. Dziękuję.
Właśnie, czy to jest Inter, czy nie?